Witam wszystkich na porannej aktualizacji rynku Forex, dziewiąty dzień stycznia. Przypominam, że nie są to rekomendacje inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. Każdy na rynku działa na własne ryzyko i własną odpowiedzialność. Przechodzimy sobie już do wykresów. Dzisiaj zaczynamy od gazu ziemnego. Gaz ziemny porusza się w kanale wzrostowym. I widzimy tutaj, tak jak wczoraj mówiliśmy, spodziewałem się zejścia do 2,44. To zejście się odbyło, widzimy reakcję. Ja obecnie jestem bez pozycji, tutaj zamykałem. Także czekam na dalszy rozwój wydarzeń, czego się spodziewam. Możliwe jest podbicie tutaj w okolicy 2,590, niemniej jednak no ja będę obserwował, co tutaj się będzie działo na tych poziomach i stąd będę próbował zagrywać pozycje krótkie, jeżeli tutaj będziemy docierać. W przypadku zejścia w okolice 2,401, 2,44, bądź też zbliżania się do tej linii trendu, będę próbował zagrywać pozycje długie. Także tutaj w tej chwili jestem bez pozycji. Na ropie również oczekuję tego zejścia tutaj niżej, tak, do tych poziomów. Jest to interwał <coughs> jednogodzinowy. Natomiast no tutaj ta reakcja się odbyła. <clears throat> Mamy spadek, teraz to podbicie widzimy do 2,36 i jest reakcja podażowa, także zejście knotem i wybicie tego poziomu jest bardzo realne. Niemniej jednak te spadki mogą wyhamować ze względu na to, że ten wolumen skumulowany też już nam maleje. No i tak pierwszy lokalny opór tu mamy na tym ZZB, tak. To jest taki mój pierwszy poziom, gdzie bym próbował jeszcze raz się podłączyć pod zejście tutaj nieco niżej. I tam już pozycje długie będę zajmował na tej zielonej linii, natomiast tutaj no ten poziom jak najbardziej, te dwa poziomy są to dla mnie poziomy oporu, takie najbliższe poziomy oporu, które mogą zatrzymać te wzrosty i gdzie będę próbował wchodzić w pozycje krótkie na ten moment na ropie, bo finalnie to podbicie, no to również do tej czerwonej strefy jak najbardziej stąd możemy zobaczyć, chociaż te dołki zostały wybite i uważam, że ten dołek też może zostać przetestowany i ta strefa tutaj poniżej jest na pewno moją dobrą strefą zakupową i jeżeli by się tak zdarzyło, że cena tutaj zejdzie, no to będę starał się podłączyć pod ewentualny dalszy ruch wzrostowy ze strefy 69,048.
<clears throat> 68 751 tutaj na tych poziomach ten dołek może <clears throat> będę próbował wyłapać. Gaz ziemny mamy, złoto chwilowe uważam podbicie. Tutaj możemy zobaczyć, no tutaj wczoraj kto łapał, no to z wczorajszej analizy ten dołek został wyłapany idealnie, 2,16, tu wchodziłem w longa, ustawialiśmy sobie alert, natomiast no ja spodziewam się, że to podbicie jest chwilowe, tak, że tutaj jest duże prawdopodobieństwo zobaczenia tego 1997 i przetestowania okolic 2000. Natomiast to podbicie, gdyby było kontynuowane, no to tutaj byśmy musieli wyznaczyć sobie pierwszy opór, który mamy. I on tutaj się znajduje nieco wyżej, tak? Tutaj jest taki pierwszy opór na 382. Niemniej jednak mnie tutaj interesuje ta czerwona strefa. Gdyby było podbicie, no to tu będę próbował się podłączyć pod kolejne zagranie na reakcję na złocie. Jeszcze jedno mierzenie takie bardziej lokalne, już tutaj tą ostatnią małą korektę jakbyśmy sobie zmierzyli. To, co nam się tutaj tworzy, to widzimy, że 161 też wypada tu w okolicach 2,43, także możliwe, że zobaczymy to podbicie tu w te rejony. No i wówczas ja będę zagrywał sobie pozycje krótkie. Jeżeli tutaj będziemy spadać, no to te dwa targety ponownie jak najbardziej aktualne, 2,16 i jeszcze tutaj możemy mieć taki mały przystanek po drodze, gdybyśmy odbijali z tego poziomu, no to ten 0,61 i przetestowanie tego szczytu byśmy mieli w taką lokalną głowę z ramionami, także warto ten poziom też obserwować na ten moment jako wsparcie dla ceny 2024, tak? Zejście tutaj i odbicie w tym kierunku jak najbardziej realne, natomiast ta czerwona strefa jest dla mnie dalej strefą prospadkową. Kolejny poziom, gdzie będę zajmował pozycje długie, no to tutaj będzie ta strefa pomiędzy tymi dwoma mierzeniami. Ta strefa mnie interesuje jako strefa zakupowa na złocie. Mamy złoto, waluty. Zaczniemy od indeksu dolara. Zobaczmy, co tam się dzieje na tym indeksie dolara na interwale D1.
Widzimy, że cały czas walczymy z tą korektą, która nam prowadzi ruch spadkowy i jej wybicie, no to uważam, że jest dojście w okolice 103,487, 103,846. Tak jak wczoraj mówiłem, tu niewiele się zmieniło. Ja również wczoraj zagrywałem pozycję na euro przejdźmy tutaj sobie na jedną godzinówkę, na euro do dolara. Pokazywałem tą pozycję, która... Nie, to nie było euro-dolar. Euro-dolar czekam na którąś ze stref, tak? Albo tutaj do góry, albo zejście w dół. Także na euro-dolarze to nie było zagrania, było chyba funt, tak, na funcie. Na funcie zagrywałem tutaj z tej strefy longa i do tego poziomu. Obecnie jestem bez pozycji, czekam na to, co się zadzieje. Widzimy retest tej czerwonej strefy od dołu. Niemniej jednak dla mnie pozycje, miejsca, gdzie ewentualnie byłbym zainteresowany wejściem w pozycję krótką, to po pokonaniu tej strefy, no na pewno tutaj longa w kierunku 1,27748. Natomiast no widzimy, że się tworzą nam takie schody cenowe i tutaj warto je sobie obserwować. Wybiliśmy z tego ruchu spadkowego 0,61, doszliśmy do 8,86. Jeżeli ten poziom nam puści, a jest duże prawdopodobieństwo, że tak się właśnie wydarzy, no to wówczas bym patrzył w kierunku 127, czyli pierwszego mierzenia zewnętrznego. I tutaj na pewno to mierzenie nam też się przyda jako mierzenie, które pokaże nam taką strefę 1,27870, 1,27. Podciągnę może tutaj to. Na ten moment jesteśmy na oporze i tutaj jeżeli wybijemy 886, tą czerwoną strefę, no to wówczas ta strefa jako ewentualne miejsce na lokalnego shorta jak najbardziej ma sens. Możemy jeszcze to spróbować sobie potwierdzić jakimś jednym mierzeniem zewnętrznym, które tutaj mamy. Też 161, czyli mamy 2 razy 161, 127. No mocna strefa tutaj jeszcze, jakby było dojście do strefy, to może tu być wyjście cieniem nawet do 1,2831. I to są poziomy, które dla mnie są interesujące na funcie do dolara. Kolejny będzie frank szwajcarski do jena. No tutaj walczymy z tym oporem na franku szwajcarskim 169,873. Jego wybicie tej tendencji wzrostowej, no to jest 170, 170, 876 i 170, 250. Takie targety. Niemniej jednak no tutaj mamy silny opór i możliwe zejście i przetestowanie tej strefy. Gdyby ona została wybita, <clears throat> ja będę patrzył tu w kierunku 168 345, gdzie mamy bardzo silne wsparcie i tu jeszcze możemy sobie dołożyć jedną 168 824 i też mamy ZZP i to jest poziom, który również może być interesujący pod ewentualnego longa. Niemniej jednak ja tutaj obserwuję wybicie tej tendencji spadkowej i ewentualny ponowny atak tutaj na te szczyty, które mieliśmy. Także tak to widzę na walutach. Jeszcze przejdźmy do dolara, złoty do dolara. Ta strefa została zaliczona, widzimy odbicie, niemniej jednak ja oczekuję tutaj 1,93, 1,92 na dojście tutaj ceny. I tutaj strefa zakupowa dość silna, to o czym wczoraj mówiłem, i podbicie wyżej. Także tak to widzę na dzień dzisiejszy. Życzę wszystkim udanego dnia, udanych trade'ów i do usłyszenia.